Cześć moi drodzy, słuchajcie, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie film, którego pomysłodawcą jest jeden z Was, można powiedzieć, że jesteście Wy sami. Będziemy się nadal bawili miernikiem. Nadal właściwie zaczniemy bawić się trochę miernikiem. Pokażę Wam, jakie są różnice pomiędzy napięciami tymi, które faktycznie występują w rzeczywistości, które są na zasilaczu, może tak powiem, że się tak wyrażę, a tymi, które pokazuje BIOS. Na koniec, gdyby ktoś jeszcze nie wierzył i myślał, że może program Windows pokaże coś innego, coś prawidłowego, to jeszcze również pokażę te napięcia z programu. Także zaczynamy. No i okej, oczywiście zaczynamy od napięć w BIOSie. Zobaczmy napięcia, linia plus dwanaście wolta, chociaż czekajcie, co on mi tutaj w ogóle pokazuje, jakieś cztery. Dobra, V-core, aha, roz-, tak, tak, osobno. E, linia plus dwanaście wolta, zobaczcie, dwanaście przecinek zero dziewięćdziesiąt jeden, jak skała, piękne napięcie. Linia plus pięć wolta, plus pięć zero sześćdziesiąt cztery, no rewelacja, trzy miejsca po przecinku, komputer jest boski. Plus trzy przecinek trzy wolta, trzy przecinek trzydzieści cztery. Nie no, po prostu jest masakra, nie? Ale, no niestety, hmm, niestety albo niestety, e, rzeczywistość jednak to weryfikuje. I zobaczcie sobie na miernik, ile teraz pokazuje w rzeczywistości, jakie napięcie. dwanaście dwadzieścia trzy, dwanaście dwadzieścia dwa. W tym momencie jest dwanaście, no za moment spadnie do dwanaście dwadzieścia dwa, także e, o, już jest dwanaście dwadzieścia dwa. Jeszcze raz rzut oka. dwanaście zero dziewięć. Zobaczcie, jak skała. Miernik dwanaście dwadzieścia trzy. dwanaście zero dziewięć. Miernik dwanaście dwadzieścia trzy. dwanaście zero dziewięć. Miernik dwanaście dwadzieścia dwa. Dobra, to teraz, kurde, może to tylko ta jedna linia. No nic, sprawdzimy sobie wtedy linię plus pięć. Ja to mierzę wszystko na Molexie. Także zobaczymy jeszcze tylko sobie linię plus pięć. No właśnie. Ok. Mam linię plus pięć. Jak wygląda sprawa?
Na, macie linia plus pięć, pięć zero sześć. Natomiast miernik pięć jedenaście, pięć zero sześć, cztery, nawet dokładnie, kurczę, no jak skała normalnie, świetna robota. pięć zero, pięć jedenaście. No, jednak te różnice są. No i zobaczmy, co pokazuje nam program w Windows. To jest Everest. Ok, napatrzyliście się. No i zobaczmy to, co nas najbardziej interesuje, czyli napięcia ta, która pokazuje teraz system. Tak naprawdę no one nie mają za bardzo prawa się różnić od tych, które BIOS pokazuje, ale jednak pewne różnice są. Plus trzy przecinek trzy, trzy przecinek sześć, plus pięć, pięć przecinek sześćdziesiąt pięć, strasznie zawyżone, plus dwanaście, dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Jak widzimy, nie wiem skąd to się bierze. Każdy program potrafi pokazać na dobrą sprawę coś innego, jeżeli chodzi tutaj o kwestie właśnie napięciowe. I widzimy, że tutaj nawet w porównaniu do BIOSu, tu tutaj te napięcia są dużo, dużo zawyżone. A zobaczmy, jak wygląda rzeczywistość. pięć przecinek jeden. Trochę poprawiłem, żeby lepiej było widać. Tutaj niby jest, o, oddal się trochę, skup się, pięć sześćdziesiąt dwa, pięć przecinek jeden. Jeszcze raz. pięć sześćdziesiąt dwa. Się nie chcę za bardzo skupić. pięć przecinek jeden. Dobra, teraz zobaczymy sobie linię plus dwanaście. Sprawdźmy, może tutaj jest inaczej. Ok. Dobra, lecimy. Mamy pomiar dwanaście dwadzieścia dwa. A program pokazuje nam dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. O matko, spaliłem sobie coś. dwanaście dwadzieścia dwa. dwanaście dziewięćdziesiąt pięć. Jesus. dwanaście dwadzieścia dwa. dwanaście dziewięćdziesiąt pięć.
Moi drodzy, jak widzicie więc napięcia, które podaje nam program, a napięcia, które wskazuje miernik, mają się jak piernik do wiatraka i te, które są podawane programowo, wyglądają jak nie powiem z czego wyjęte. Co do różnicy pomiędzy napięciami w stresie a w spoczynku, tego już teraz Wam nie będę pokazywał, ponieważ tu de facto chodzi o, o samą tą taką informację, właściwie potwierdzenie, bo to nie jest żadne odkrycie, że te różnice są i są znaczne. Takie same różnice są również w stresie, także moi drodzy, tylko i wyłącznie miernik do pomiaru napięć, na programy nawet nie patrzcie. Dziękuję Wam za uwagę, za ten krótki film i do zobaczenia w następnych filmach.